Cześć, witam Was na kanale w Bieszczadach. Dziś opowiem Wam o nieistniejącej wsi Łopience, która leżała u podnóży Łopiennika i Korbani. Została założona w XVI wieku, w około 1543 roku przez rodzinę Balów. Przed wybuchem II wojny światowej liczyła ponad 350 mieszkańców. W latach 1946-47 została całkowicie wysiedlona, a zabudowania z czasem zostały rozebrane. Tym, co przyciąga do Łopienki, jest cerkiew unicka pod wezwaniem świętej Paraskiewi Męczennicy. Jest to obecnie jedyna kamienna budowla sakralna obrządku grekokatolickiego na terenie całych Bieszczadów. Świątynia pochodzi z 1757 roku i została ufundowana przez rodzinę Strzeleckich. Część źródeł podaje, że powstała wtedy cerkiew była drewniana, a obecny budynek pochodzi z 1829 roku. W XVIII i XIX wieku stanowiła największy ośrodek kultu maryjnego w Bieszczadach. Słynęła z odpustów, które przyciągały wielotysięczne tłumy pątników z całych Karpat. Przybywali tu wierni z Rusi, Węgier, a nawet Rumunii. Dzięki świętej pamięci księdzu Franciszkowi Stopie ołtarz wraz z cudownym obrazem zostały ocalone i przewieziono je w 1949 roku do Polańczyka, gdzie znajdują się po dzień dzisiejszy. Według legendy obraz z wizerunkiem Matki Boskiej pojawił się na Starej Lipie za cerkwią. Ikonę wielokrotnie próbowano przewieźć do Terki, skąd w cudowny sposób samoistnie wracała do Łopienki. Wizerunek słynie z cudownej uzdrawiającej mocy. Po dawnej wiosce poza cerkwią nie pozostał prawie żaden ślad. W latach 60. ubiegłego wieku była w opłakanym stanie, pozostały tylko same mury. Przez jakiś czas świątynia była wykorzystywana nawet jako schron dla owiec. Pierwsze prace konserwatorskie zostały przeprowadzone z inicjatywy Olgierda Łotoczko w 1972 roku. W 1990 roku dzięki staraniom Zbigniewa Kaszuby uzyskano pozwolenie na rekonstrukcję cerkwi. Wiele prac wykonano systemem gospodarczym. Od 2012 roku świątynią oficjalnie opiekuje się Towarzystwo Karpackie. Cerkiew należy do rzymskokatolickiej parafii w Górzance. Co roku w pierwszą niedzielę października w Łopience odbywa się odpust, na który przybywają wierni różnych obrządków. Kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, aby być na bieżąco. Cześć!